Ostatnio na Facebooku i Instagramie pokazałam Wam przepis na moją e, ulubioną sałatkę, także jeśli jesteście ciekawi, jak ją wykonać, co tutaj jest, zapraszam Was do oglądania. Teraz szybki rzut oka na wszystkie składniki. Mam trzy różne rodzaje e, sałat. Oczywiście rukola, którą zdaniem jest podstawą. Opcjonalnie, jeśli lubicie, młody szpinak. I tutaj taką mam mieszankę e, właśnie z Aldiego. I do tego dużo pomidorów, takich właśnie e, soczystych i też właśnie w Aldi możecie je kupić, te takie na gałązkach. Pół paczki młodych brokułów. Ja je za chwilę lekko podgotuję, ponieważ naprawdę są przepyszne. Jeśli jeszcze nie próbowałyście, to koniecznie, koniecznie sobie kupcie. Do tego opcjonalnie do smaku odrobina parmezanu na sam koniec, awokado, które uwielbiam, kocham i też właśnie Wam polecam kupować je w Aldim, bo jest cenowo, właśnie się bardzo opłaca. Sos francuski, jestem leniwa i zrobię sobie taki właśnie gotowy. Nigdy w sumie nie robiłam sama sosu francuskiego, zawsze, zawsze ten. Oczywiście sos jest opcjonalny, możecie tylko dodać sól, pieprz, o której, której tutaj nie ma, ale sól i pieprz i garść szczypta prażonego słonecznika, takiego łuskanego, także już Wam pokazuję krok po kroku, jak ja robię tą sałatkę. Patelnia się już tutaj powoli rozgrzewa, także na taką rozgrzaną patelnię będę za chwilę wrzucała, wrzucała słonecznik. Brokuły mam już właśnie posolone i żeby nie stało po prostu tak długo w wodzie, zalewam je od razu wrzącą wodą. Staram się to robić w niedużej ilości wody. Uh! Lepsze byłoby, powiem jeszcze na parze, ale nie chcę mi się wyciągać tego, tego naczynia. Myślę, że patelnia już jest rozgrzana, także biorę słonecznik. Opcjonalnie możecie wziąć jakieś inne takie właśnie nasiona, które lubicie. Ja biorę taką garść i, i prażę go przez, przez kilka sekund. W czasie, kiedy brokują, brokują, gotują się nasze brokuły, na talerz po, po kolei wyciągam właśnie sałatę. To będzie duża porcja, bo jestem głodna, bo mam ochotę właśnie na tą, na tą sałatkę. Także wcześniej szybko, szybko płukam kolejną porcję i dokładam ją na talerz oraz trochę szpinaku. Także taka spora porcja zieleniny. I teraz zajmę się e, awokado. Wyciągam pestkę.
Układam na talerzu tak, jak mi pasuje. Można oczywiście dać opcjonalnie pół, jak lubicie. Ja kocham awokado, mogę jeść po prostu kilogramami dziennie. I teraz pora na moje piękne pomidorki, które były wcześniej oczywiście myte. Również je przekrajam na pół i po prostu w dowolny sposób, jak tam mi się żywnie <laughs> podoba, układam je sobie na sałatce, ale jakby właśnie przekrojeniem e, do góry, żeby jeśli pokro- właśnie posyp, po, kiedy je poleję sosem, żeby było więcej po prostu w nich smaku, chociaż same w sobie są naprawdę mega soczyste. W międzyczasie tutaj kontroluję nożem brokuły, żeby się nie rozgotowały, bo mają mieć takie al dente. Brokuły są już ugotowane, ja przełożyłam je na, jak mam to pokazać, na deseczkę. Postawię je pod okno, poczekam, aż przestygną i dokończę sałatkę. Pora dokończyć moją przepiękną e, sałatkę. Powiem Wam, że jest naprawdę świetna opcja na e, moim zdaniem na lunch do pracy, ponieważ wystarczy sobie osobno wziąć, e, wziąć sos w pojemniku. Ja ostatnio kupiłam naprawdę e, właśnie bardzo fajny taki e, pojemnik w T K Maxie, gdzie jest osobna właśnie przegródka na sos, także myślę, że to świetna sprawa. Oczywiście to jest duża porcja, ale ja no ja nie wiem, jak wiecie, mięsa, a mam ochotę zjeść coś takiego naprawdę treściwego. W sumie ta porcja tych, yy, tych brokuł wystarczyłaby nawet mi na dwa razy, ale miałam właśnie ochotę je zjeść, bo naprawdę mi mega smakowały. I co teraz? Teraz sos właśnie vinegret. I ta sałatka może być sałatką nawet wegańską, jeśli po prostu zrobicie ten sos sami. A są też takie właśnie sosy wegańskie. I to nawet na dwa razy ta porcja z jednej saszetki mi spokojnie wystarczy. Do tego obowiązkowo świeżo mielony pieprz, taki właśnie w młynku. Ja bardzo lubię taki świeży pieprz, nie znoszę takiego już e, od razu kupionego, zmielonego. E, sól, ale żeby nie przedobrzyć, to wysypuję trochę na, na dłoń i takie dwie szczypty Z góry i pora na słonecznik. Patelnia już wystygła, także posypuję wszystko z góry. Jeśli jesteście mięsożercami, oczywiście jakiś boczek, czy kurczak, czy nie wiem, cokolwiek, cokolwiek na to, co macie ochotę. To jest po prostu taka moja baza, którą możecie sobie modyfikować w dowolny e, sposób. I ponieważ mam właśnie taki kawałek parmezanu, postanowiłam też e, trochę dać parmezanu z góry na, e, na sałatkę, ponieważ tak nawet bardziej dla koloru, bo myślę, że takie kilka zdarć sera za bardzo moim biodrom różnicy nie zrobi, a sałatka naprawdę e, przy okazji moim zdaniem ładnie wygląda, także już Wam tutaj pokazuję, jak się sałatka prezentuje z bliska. Moim, moim zdaniem naprawdę talerz, e, talerz dobroci, także serdecznie Was zapraszam do zrobienia tej sałatki i koniecznie dajcie znać, czy ją zrobiłyście, e, czy może już ją znacie. To jest taka sałatka, którą coś podobnego jadłam kiedyś z Anią w Argo i bardzo się tym zachwala, tak zachwalałam, <laughs> zachwycałam, dlatego postanowiłam ją spróbować e, zrobić w mojej wersji. W mojej wersji uważam, że jest dużo lepsza, na pewno wiele tańsza, bo tam kosztuje osiem funtów, a tutaj za osiem funtów mamy kilka takich dużych talerzy. Także wszystkie składniki są na dole w opisie, zostawcie kciuk w górę i koniecznie wyślijcie mi zdjęcie, jeśli będziecie robiły tą sałatkę. E, I właśnie, czy Wam smakowała, czy nie, zaznaczcie mi na Facebooku, Fokusowana, będzie mi bardzo miło. Także to tyle na dzisiaj. Jeśli chcecie więcej filmików takich właśnie kulinarnych, dajcie znać, to się postaram dla Was coś zrobić. Także to tyle na dzisiaj. Uciekamy jeść. Smacznego!